Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. O, i trzeba wstawać powoli. Się szykować. Znowu pospałem za długo. Jest chyba 9:00. Także ogarniamy się. Co rozumiem przez ogarnianie? Zęby, twarz, jakieś tam ręce i inne pierdoły. Kiedyś ludzie się całkowicie w wiadrach myli. Także tutaj się proszę nie śmiać, z mojej dziury w skarpetce też nie. Woda i teraz sobie będę robił śniadanie. To jest moje ogarnianie. No i teraz będę jeszcze się ogarniał, w sensie porządek robił, żeby to wyglądało, żeby się dało żyć. A potem na miasto i na Węgry. Idziemy na miasto. Przypuszczam, że tak jak w każdym innym państwie, nie można w Słowacji spać w aucie. Tak samo jak i w Polsce, czy w jakichś tam innych krajach. Kategorycznie zabronione jest to na przykład w Holandii. Ale mnie w tej T4 nie widać. Proszę bardzo, Bratislava, jakieś tam turystyczne atrakcje w typu autobus. Idziemy zobaczyć coś fajnego. Zobaczmy tą rzekę, bo wygląda to podobnie jak w Anglii, cholera. Jakby tu były pływy, odpływy, jakby tu było inne prawo. Bo właśnie, o prawie sobie zaraz pogadamy. Ale jakby było można, jakby były te pływy, to po co tam lecieć do Anglii? Tutaj też pewnie historii pełno, nie? Tak się składa, że nasi bracia Słowaki mają kategoryczny zakaz poszukiwania zabytków czegokolwiek. Także lipa w tym kraju, trzeba stąd spadać. Idę jeszcze pooglądać z jakąś godzinę coś i zwijam się. Widziałeś to? Widziałeś to? No nie! Z tej Słowacji to trzeba jechać! Dziadostwo! I tak też zrobimy, gołębiu. Słuchajcie, 2 godziny 28 minut wskazuje GPS i mam 218 km do Balatonu we Węgrzech. Ja będę jechał powoli, żeby mało spalić, więc się to trochę wydłuży, także pewnie coś około 3-3,5 godziny, czyli na godzinę 16, 15 będę na miejscu. Tak czy inaczej jedziemy razem. Dobra, ruszam. Palę dziada, tylko gdzie są kluczyki? Kluczyki są tutaj. Ale palę dziada już nie zobaczycie.
Alebo fotiť niekto.
No i moi drodzy, wyruszyłem. Teraz będziecie mieli okazję popatrzeć na taką ścisłe centrum tej Bratysławy. Sami sobie wyróbcie jakieś zdanie. Znaczy wiem, że się nie da wyrobić po tak krótkim czasie zdania, ale no miasto jak miasto, takie większe Katowice trochę. To te budynki tam na wprost niby takie wielkie, a są wielkości, nie wiem, kukurydz czy tam gwiazd. Coś takiego, nie? W Katowicach. No takie Katowicki małe. Dobra, ja jadę na Węgry. Taka trasa. I moi drodzy, spalanie te czwórki. Przed chwilą było 3,5 litra, a teraz jest 4,2 litra przy 80 km na godzinę. Żyć nie umierać. 4 litry, to prawie jak lupo. <laughs> Przepiękna pogoda, chyba z 8 stopni i mam jeszcze 120 km tylko. Pęknie raz dwa. Ale naprawdę Węgry, ładna pogoda. I przepiękna autostrada, ale nie ma co się chwalić autostradą, bo to mógłbym jechać gdzieś tam takimi krętymi dróżkami, żeby zwiedzić trochę tych Węgrów, ale postanowiłem, że odwiedzę tylko Balaton. Jestem 23 minuty od Balatonu, ale muszę wam pokazać piękną rzecz i chyba zaraz kopruch będzie. Tylko że jest... Słyszycie? Ale zobaczcie. Ktoś mi powie, że to pięknie nie wygląda. No cholera jasna. Przepięknie. I to jedziesz i to jest jedyna górka tutaj. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że tutaj w tych Węgrzech, w tej mieścince, co się zatrzymałem, no to ładnie jest. Tu jakiś dworek, jakiś kurde ten, kwiatuszki, nie wiadomo jakie rzeczy. I ogólnie taka mieścinka jak z jakiegoś horroru, no. Chciałem coś pozwiedzać, ale tu jest tak cholernie zimno, taki wiatr tutaj leci. Pięknie, super pogoda, ale 0 stopni i okropny wiatr, który to wszystko potęguje. Jadę na ten Balaton. Taka mieścinka. Przed chwilą tam było pełno aut za...
Skręć w prawo.
Dokładnie, skręcę w prawo. Przed chwilą było pełno aut zaparkowanych. Ja nie rozumiem tutaj, czy ja mam tu w prawo skręcić? Chyba nie tu.
Dobra, jadę tu. Trudno. Najwyżej mnie GPS poprawi. I tak to wygląda tutaj. No, jednak źle. Czyli tutaj teraz w lewo, chociaż nie wiem, czy można. Bardzo mi się tutaj w tych Węgrzech podoba. Bardzo dużo, aż i w tym rejonie, w którym ja jestem, jest bardzo dużo takich po horyzont pól. I to takich, kurde, tak jakby niczyich. Znaczy są one tutaj jakoś, no ale widzicie sami, nie? Takie jakieś poobrastane, wszędzie pełno takich dzikich, dzikich drzew. No, zaraz poczytam, jakie tu jest prawo, bo jak jest super, to tylko zima mnie tutaj nie trzyma. Dojechałem na ten Balaton, tylko że cholera strasznie słońce razi, zobaczcie. Jest już zachód, jest godzina prawie że 16. Ja się musiałem zatrzymać, bo muszę zjeść i podumać, co dalej. Super pasza teraz wjeżdża. Taka porcja, 600 gram fasoli, kiełbasy, coś pysznego. Ja jestem, dosłownie tam jest ten Balaton, za tą nasypem kolejowym. I tam są jeszcze jakieś domki, coś tam i potem już jest ten Balaton. I zaraz będę szukał miejsca, gdzie będę mógł podjechać pod samą wodę, bo tutaj nie chcę spać przy trasie, gdzie mi tu auta jeżdżą jakieś w ogóle tam takie te. To jest Balaton, cholera, ja jestem tutaj dokładnie. I tak sprawdzałem wstępnie, czy jest sens gdzieś w ogóle podjeżdżać bliżej. Wokół tego w ogóle jeździ kolejka wszędzie. Wszędzie tutaj macie stację. Tutaj następna, tutaj następna. No i autem można się pod jakimiś tymi przedostać, ale wszędzie to wygląda tak, że są jakieś po prostu jakieś hotele i a jak nie ma hoteli, to jest coś takiego i autem się tu nie wiedzie. Tutaj takie ścieżki to na 100% nie na moją T4. A fajnie, chciałbym bardzo, żeby podjechać do wody, ale będzie to niemożliwe i będę musiał pewnie spędzić czas. Wolę ten czas przeznaczyć na co innego. I tutaj teraz wam jeszcze chcę pokazać, jak to mniej więcej wygląda, także no nie ma szans żadnych się dostać tam. Pewnie są jakieś miejscówki, jacyś lokalsi wiedzą o nich, no ale ja nie będę teraz jeździł, jak już jest ciemno i sprawdzał, nie? Idę zobaczyć ten Bajkał, bo chyba stąd jadę, bo tu tak jest zimno, że to się w pale nie mieści. Ale jak... Mam nadzieję, że jest taki błękitny jak z lotu ptaka. I tak odpalę drona i tak. Ale chyba jutro. A pójdę spać w jakieś krzoki w tym aucie. Żeby tylko nie wiało w to auto, bo się szczelinami dostaje ten zimny wiatr. Masakra jest. Jest i Balaton, moi drodzy. Są kaczki z Balatonu.
Węgierskiego. I ładnie tu jest naprawdę. Ogromne, ogromne jest to zbiornisko, że tak to nazwę. Woda nie jest czysta. Jest jakaś taka mętna. Taki jakiś jest zielony, no zresztą widzicie, zielony jakiś taki osad w tej wodzie. A tak to no zbiornik wielki. Zbiornik naprawdę wielki. Wszystko na to wskazuje, że będę spał tutaj, gdzie teraz widzicie moje auto na środku ekranu. Jak będę szukał miejsca, to stracę kilka godzin, a tak ten czas będę mógł spożytkować na coś innego, już wam mówię na co. Jest godzina 18:30, przez ostatnie półtorej godziny, czy nawet 2 godziny czytałem sobie o historii Słowacji, o historii Węgier, o historii, kurde, Austrii, nawet Słowenii. Planowałem sobie, moi drodzy, jak dalej ta podróż będzie wyglądała i przeczytałem sobie trochę o prawie. Ale chcę wrócić jeszcze do czytania o historii tych miejsc tutaj, przez które podróżuję. Ja w szkole jak chodziłem, to no, nauczycielka od historii, nie jedna, no, dała 4 litery i w ogóle mnie tym nie zainteresowała. Teraz sam jak podróżuję, to sam z siebie wyciągłem telefon, wpisałem Austria, historia, poczytałem sobie i o historii, czy to Austrii, tak jak powiedziałem, czy to tych Węgrzech i tak dalej. Jestem o wiele bardziej uświadomiony i teraz na przykład wiem, co tutaj się mniej więcej od Janie Pawlało przez te, nie wiem, od czasów rzymskich powiedzmy, a wcześniej to tu jakieś plemiona, te Celci, jacyś Wandalowie, nie wiadomo kto tutaj tam był, się to mieszało, potem to Rzymianie ujarzmiali. I człowiek sam z siebie chce to wiedzieć. To jest, kurde, takie podróże kształcą ponoć. Ja mogę powiedzieć, że już na pewno. I teraz tak, prawo. Zmieńmy kadr. No ale się wysiliłeś. Moi drodzy, więc tak, udało mi się doczytać, że w węgierskim prawie poszukiwanie zabytków ogólnie jest dozwolone, tylko że reguluje to tak samo ustawa. I tak, wszystko do 1711 roku jest zabytkiem, jest tam jakąś jest po prostu jakimś tam czymś jak zabytek w Polsce i należy to bezzwłocznie zabezpieczyć i zgłosić w momencie odnalezienia. Wszystkie rzeczy po 1711 roku, jeżeli mają właściciela, bądź są wartościowe, bądź coś, muszą zostać zgłoszone, a jeżeli są to mało wartościowe rzeczy, jeżeli są to jakieś drobnostki, to można to wszystko zachować. Jak uzyskać pozwolenie na takie poszukiwania, bo jest takie pozwolenie wymagane na poszukiwanie zabytków? Ano, Złożyć stosowne pismo i ponoć uzyskanie przez Węgrów tego pisma jest ekstremalnie trudne. Tam trzeba 11 punktów jakichś spełnić, za kilka z tych punktów, typu wydrukowanie jakiejś mapy, w jakimś tam specjalnym systemie naznaczenie tego, jakieś rejestracje różnych rzeczy. Pełno, pełno papierologii, jeżeli chce się poszukiwać zabytków. Jeżeli chce się szukać nad na przykład Balatonem jakichś rzeczy współczesnych, jak najbardziej można, tylko że biorąc pod uwagę to, jaka jest temperatura, no to się cholera odechciewa. Co więcej? A więcej to, że już jest -1 stopień, jest okropny wiatr od tego Balatonu. Cały czas mam w głowie Bajkał, nie wiem czemu. A jest dopiero godzina 18:30 i zastanawiam się, czy zostawać tutaj, czy jechać już bezpośrednio na Włochy, bo taki mam kolejny punkt. Tylko nie wiem, czy to zrobię w jutrzejszym dniu, czy już teraz zacznę. Wydumałem sobie, że pojadę przez Słowenię, tak? Nie zahaczając w ogóle o Austrię, nie wiem, czemu się tej Austrii tak boję, ale przejadę przez całą Słowenię i mam do wyboru szybką trasę z winietą za 15 euro i to będzie trwało 5 godzin, albo bez winiety, darmowo za 8 godzin 30 minut. I ten punkt będzie w Wenecji. Zastanowię się i podejmę decyzję. Jednak idę spać, także jak się podobało, moi drodzy, zostawiacie pierdoły. Mam nadzieję, że nie zamarznę przez noc, ma się zrobić -3. Jakbyście chcieli jakieś kody zniżkowe na detektory, to śmiało piszcie. Jutro uderzam na Włochy przez Słowenię. Dziękuję patronom, bo bez nich to nie byłoby możliwe. I co, z mojej strony to już wszystko. Gołąb już tam smacznie chrapie, także ja biorę z niego przykład i idę spać. Trzymajcie się, cześć!